Marcin Hakiel i jego partnerka Dominika Serowska w minioną sobotę dwudziestego pierwszego września wyprawili długo obiecywane Baby Shower. Wydarzeniem pochwalili się w swoich mediach społecznościowych, było naprawdę wystawnie. Marcin Hakiel, znany polski tancerz i choreograf, jest szczęśliwym ojcem dwójki dzieci. Razem z byłą żoną, Katarzyną Cichopek, wychowuje dwoje starszych pociech, syna i córkę. Rodzeństwo cieszy się dużą popularnością wśród fanów rodziców, często pojawiając się na ich profilach w mediach społecznościowych. Mimo rozstania, zarówno Katarzyna, jak i Marcin, przykładają wielką wagę do wspólnego wychowywania dzieci, zapewniając im miłość i wsparcie. Jesienią tego roku rodzina Hakiela powiększy się o nowego członka. Marcin zostanie po raz trzeci ojcem. Informacja o ciąży partnerki tancerza Dominiki Serowskiej była wielką niespodzianką dla fanów. Para cieszy się nowym rozdziałem w życiu, co Dominika i Marcin co jakiś czas prezentują na swoich mediach społecznościowych. Narodziny trzeciego dziecka z pewnością przyniosą wiele radości i zmian w życiu Marcina Hakiela. Zarówno on, jak i jego starsze dzieci z niecierpliwością oczekują powitania nowego członka rodziny. Jednak sielanka, którą para tak chętnie prezentowała w mediach społecznościowych, wydawała się ostatnio przygasać. Choć wcześniej nie szczędzili sobie czułych słów i chętnie dzielili się z obserwatorami każdym etapem swojej podróży przez rodzicielstwo, to od kilku miesięcy ich profile świecą pustkami. Ostatni wpis Marcina pochodzi z trzynastego czerwca, a Dominika wyraźnie ograniczyła swoją aktywność. Obserwatorzy zaczęli snuć domysły, zastanawiając się, czy w ich raju nie pojawiły się pierwsze chmury. Teraz już jednak wiemy, że przerwa wynikała z innych czynników i para znów zaczęła się pojawiać na czerwonym dywanie. Po kilku dniach pełnych emocji Dominika zdecydowała się podzielić z fanami wyjątkowymi chwilami, które towarzyszyły jej podczas Baby Shower. To niezwykłe wydarzenie, zorganizowane z ogromną miłością przez Marcina i jego przyszłą żonę, odbyło się w jednej z najbardziej pożądanych restauracji w okolicach Piaseczna. Miejsce to zyskało sobie miano ulubionej scenerii wielu polskich gwiazd, a ostatnio gościło na przykład na hucznym przyjęciu urodzinowym córki Lil Masti. Przyszli rodzice nie szczędzili środków, by stworzyć niezapomnianą atmosferę na powitanie syna. Tak właśnie, to wszystko było powitaniem ich synka, który niedługo pojawi się w rodzinie Marcina i Dominiki. Tematyczna ścianka do zdjęć, przy której pozowali goście, była prawdziwą perełką wieczoru. Stoły uginały się pod ciężarem wykwintnych przekąsek i słodkości, a każdy detal był dopracowany w najmniejszym szczególe. Goście obdarowali przyszłych rodziców pięknymi prezentami, które z pewnością będą przypominać im o tym wyjątkowym dniu. Na zamieszczonym w mediach społecznościowych filmiku widać, jak szczęśliwi są Dominika i Marcin, otoczeni najbliższymi osobami. Jak wam się podobał wystrój